Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Krystek, a to jest film informacyjny. Czemu nie nagrywam, co się ze mną dzieje? Akurat y, jestem w parku sobie. Pięknie, ładnie. Nie wiem, jak będziecie mnie słyszeć, bo y, tu jest strasznie głośno przez te cholerne, nie wiem, kawki czy coś. I co się dzieje, czemu nie nagrywam? Aktualnie y, mam niezapłacone za internet. Nie wiem, ile teraz będzie wynosić e, ten internet, bo e, no jest niezapłacony. Przepraszam za wiatr, że tutaj jest, no ale no. E, taki mikrofon tutaj czuły mam w tym telefonie. No i co? I będę sobie e, nagrywał. E, składanki ze stacji jeszcze będą, ale będzie dosyć, dosyć, dosyć późno, bo akurat podjąłem pracę. No i e, podjąłem pracę i będę dostawał no dwa tysiące sześćset złotych miesięcznie, ale nie wiadomo czy netto, czy brutto, więc e, po prostu będą e, takie, jakby to powiedzieć, nie wiem. Ale na pewno jak pierwszą wypłatę dostanę bodajże w październiku, bo ja od października chcę iść. Chcę mieć chociaż dwa miesiące wolnego od yy, nau- nauczania. Wiadomo, ja już skończyłem zawodówkę, trzeba iść do roboty i chcę mieć wolne mm, od roboty dwa miesiące. Jest wiadomo drugiego września dwa tysiące dwudziestego roku. No i ten. Podejmę pracę w październiku. I teraz już wiecie, dlaczego, co się dzieje, czemu nie nagrywam. Bo od listopada nie płacę rachunków za internet i chcę chociaż, żebyście to wiedzieli, bo mm, jednej subskrypcji nam brakuje do czterdziestu subów. Błagam, niech ta jedna osoba kliknie ten czerwony przycisk pod spodem, zmieni go na szary. Tu gdzieś, tu. Po prawo, po prawo. I kliknie dzwoneczek na wszystko i będzie dostawać wszystkie powiadomienia o nowych filmach na tym kanale. Oczywiście będą dopiero w październiku bądź listopadzie tego roku. Oczywiście też e, będzie z P C ta e, seria. Nie powiem wam jaka. Nie powiem wam jaka, bo e, w grudniu bądź listopadzie. Tak? W grudniu? Listopad? W grudniu? Nie. E, jak zrobię już prawko, to będzie gdzieś tak na przełomie lipca, sierpnia albo czerwca, coś takiego, nie wiem. Będzie na przełomie e, tego, że po prostu zrobię sobie prawko i e, będę po prostu, jak dostanę kolejną wypłatę, to będę, e, pojadę po nowiutki sprzęt, nowiutki komputer. E, z tego mojego laptopa nie da się nagrywać. Muszę mieć najniższą rozdzielczość. Ta karta graficzna na moim laptopie, e, z którego teraz ten film będzie przesyłany e, na YouTube, jest tak spierdolona, muszę wam tu powiedzieć, wyżalić się, jest tak spierdolona, że normalnie nie da się. Euro Truck Simulator dwa jest na najniższych detalach. Mafia dwa też jest na najniższych detalach. Wszystkie gry są na najniższych detalach. Nawet Europa Universalis cztery, którą sobie gram, tak mi tnie tą Europę, że nie, ja w ogóle z tego laptopa nie będę nagrywał. Aktualnie yy, dajcie mi czas do, nie wiem, czerwca, lipca, sierpnia, coś takiego, za pół roku będą już gry z peceta. E, SimCity na razie jest zawieszone e, i te inne serie, bo wiadomo, nie, nie ten, nie, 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 e, jak to się mówi? Kurwa, nie mam internetu. Także już wiecie, czemu nie nagrywam, co się dzieje, także dzięki wam wszystkim za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i widzimy się w listopadzie, grudniu, coś takiego, aż opłacę internet, także trzymajcie się, no i cześć, pa pa.